No nie ma co się oszukiwać. No jak się nie jedzie takim obładowanym, wiesz? Gdzie? Karność jawna. Level Białoruś. No dobrze, no muszą z czegoś mieć utrzymać.
Ręką zasłaniasz kamerę.
Witamy w Novigradzie. Chociaż tu się podobno płaci. To jest Holandia, to jest poziom Holandia. Tak. Nowy rower, panie. Na gwarancji. Most stulecia odzyskania niepodległości, Wyspa Sobieszewska. Nie ma ludzi, no wiadomo, że jeszcze nie ma sezonu.
Ale już parawany się pojawiają.
Tak. Nie powiemy, kto siedzi.
No dobra, może nie powiemy.
Poznajecie tą panią?
Udało nam się. Przejechaliśmy.
Zobaczcie, to jest granica. Uhu!